Dzisiaj zapraszam Cię do Węgierskiej Górki. To wieś gminna położona w województwie śląskim, w powiecie żywieckim. Powstała jako folwark na gruntach wsi Cięcina w 1706 roku. Założył go ówczesny starosta krakowski i lanckoroński Franciszek Wielopolski. Czy przejdziesz się ze mną? Popularnym miejscem spacerowym są powstałe w 2009 roku bulwary nad rzeką Sołą. Główną atrakcję stanowi przerzucony nad rzeką most zbudowany z drewna afrykańskiego. Ciekawie prezentuje się również próg piętrzący, który tworzy niewielką, ale bardzo malowniczą kaskadę.
Do nas z Korbielowa. Zapraszamy na start. Poprosimy Natalię ukłonik i zapraszamy. Pierwsza przeszkoda zaliczona. Druga również i zmierzamy do przeszkody numer 3. Również bezbłędnie. Leży, leży. Czwóreczka również zaliczona i piąteczka. Brawo, zaliczona i zmierzamy do naszego szeregu. Do przeszkody numer 6. Szóstka zaliczona, 7 również, przeszkoda numer 8, 9 zaliczona i zmierzamy do ostatniej, do 10. przeszkody.
Makarony zaliczone, wielkie brawa. Pierwszy bezbłędny.
W 1939 roku na terenie otaczającym Węgierską Górkę powstało 5 schronów bojowych o nazwach Waligóra, Wyrwidąb, Wąwóz, Wędrowiec i Włóczęga. Miały one służyć obronie w czasie spodziewanej inwazji niemieckiej. I tak też się stało. W dniach 1 do 3 września broniono się tu przed 7. Bawarską Dywizją Piechoty. Straty niemieckie wyniosły około 200 żołnierzy. Węgierska Górka została wówczas ochrzczona mianem Westerplatte Południa. W 2009 roku w efekcie pleneru rzeźbiarskiego powstała Aleja Zbójników. Stworzono wówczas 6 rzeźb przedstawiających zbójników związanych z Żywiecczyzną. Trudne słowo do wypowiedzenia. Mają one od 4,5 do 5 metrów wysokości i ulokowane są przy ulicy Zielonej, nieopodal Urzędu Gminy w Węgierskiej Górce.